Cześć kochani, cześć kochany człowieku po drugiej stronie. Taki przychodzi do mnie dzisiaj temat o maskach. Każdy z nas nosi maski. Ja zakładam w swoim życiu wiele masek i zresztą nadal je noszę, bo nadal jeszcze się boję wielu rzeczy. Pewnie bać się też będę do końca. Jakiś trudny, jakoś trudny czas teraz się pojawia. Nie wiem, czy to tylko u mnie jest taki czas. Myślę, że nie tylko. Pojawia się jesień, wychodzi taka ciężkość w nas, w naszych ciałach i doskwiera też takie życie codzienne, doskwiera praca. Mi też doskwiera moja praca, pracuję fizycznie, więc doskwiera mi to moje życie. Ostatnio, ostatnio jest mi ciężko, ale mam takich kilka wskazówek, które mi pomagają przetrwać te trudne czasy, bo nie chciałabym cię tak zostawiać z niczym. Nie chciałabym też gadać o sobie za dużo, ale moja historia jednak ma jakiś sens, bo może ci pomóc. No więc w takich trudnych chwilach, ja praktycznie całe moje życie, od kiedy pamiętam, pracowałam fizycznie, czy to jako kelnerka, czy to jak, jako sprzątaczka, jak teraz też w tym momencie. I jednak robiąc na boku to, co kocham od długich już lat i powoli już pracując z ludźmi, to, co pomagało mi przetrwać, to nieustanne pilnowanie się, praca ze swoimi przekonaniami i zatrzymywanie się w ciągu dnia. Czyli kiedy umysł odbiegał w jakieś tam właśnie przestrzenie, że jest beznadziejnie, że ile tego jeszcze, ile jeszcze będę tak pracować. Ta zmiana się sama nie wydarzy, dobrze o tym wiemy, jednak każdy z nas ma różną drogę, dlatego że oczywiście mogłabym sobie poszukać innej pracy, ale z jakiegoś powodu czerpię korzyści z tej pracy, jaką mam, bo ona daje mi dużo spokoju. Więc to jest spokojna praca, którą sama sobie wybrałam. A wiem, co chcę robić w życiu, więc jeśli ty masz coś takiego, że wiesz, co chcesz robić w życiu, czyli załóżmy otworzyć jakąś swoją firmę albo podążać za swoją pasją i robisz to krok po kroku każdego dnia, tak jak ja od lat pracuję nad, nad, tym, nad sobą i nad swoimi, nad swoimi sprawami, to, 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 jest moty- to było motywacją dla mnie. Ta właśnie Kreacja na boku to właśnie wspieranie siebie w swoim własnym rozwoju, podążanie za sobą. To było dla mnie moją motywacją do tego, żeby, żeby pracować w tej pracy, która nieraz jest ciężka, trudna i żmudna, która, do której trzeba wstawać bardzo wcześnie rano, do której, w której trzeba ciężko fizycznie pracować i potem wracać do domu i robić to, co się kocha, jak często na to się nie ma też siły, prawda? Ale często trzeba się motywować. To nie jest tak, że jak masz pasję, to płyniesz. To są tylko y, stare przekonania, które tak naprawdę mm, no nie są prawdą. Mogę Ci powiedzieć, że nie są prawdą i z wieloma ludźmi rozmawiałam i nie jest tak, że <laughs> jak odkryjesz swoją pasję, to płyniesz przez życie, bo jednak system napiera z każdej strony i, i chce nas po prostu zgasić, więc odnajdź to, co daje Ci radość po prostu i rób to po pracy. Rób te małe rzeczy po pracy, wspieraj siebie, oddychaj w, w ciągu dnia, czyli wracaj do uważności, do zatrzymywania się. Jeśli robisz jakieś rzeczy, a każdy z nas robi jakieś rzeczy, w większości jeszcze nie jesteśmy poza systemem, robimy ciągle jakieś rzeczy, które nie są stuprocentowo zgodne z nami. Chodzimy do prac, które nie dają nam takiej satysfakcji, więc żeby jakoś siebie wspierać w tej drodze, zatrzymuj się, wracaj do uważności, obserwuj swoje myśli, to co tam myślisz i jak wracasz z pracy, daj sobie ten czas, żeby się zatrzymać nad tym, co tam się w tobie pojawiło, jakie przekonania się pojawiają na swój własny temat, jak możesz nad nimi pracować. Oddychaj, medytuj, dbaj o ciało. To są takie proste wskazówki. Ja wiem, że to wszystko się przewleka, powtarza i tak dalej, ale mm, te rzeczy potrzebują być przypominane nam. Potrzebują być przypominane nam. Przychodzi do mnie też taka refleksja, w sumie z tym tak naprawdę wyszłam, bo z tym, o, o tym chciałam nagrać filmik, że ja tak mam takie poczucie ostatnio, że ja całe życie udawałam kogoś, kim nie jestem. Całe życie grałam jakieś role, które, które po prostu grałam i one są bardzo wyczerpujące. Te role już naprawdę są strasznie ciężkie, niektóre do odgrywania. Jednak znam siebie już poza tymi rolami, wiem, kim jestem. Ale to nie znaczy, że bycie tutaj jest proste, nieraz jest trudno. Jednak doświadczanie życia, kiedy, kiedy pracujesz nad sobą, kiedy podążasz tą drogą rozwoju i zaglądasz do siebie, doświadczanie życia jest zupełnie inne. Bo możesz robić naprawdę te same rzeczy przez lata, ale zupełnie inaczej doświadczasz tego życia.
To znaczy jest więcej spokoju w tobie, więcej takiego zaufania, więcej odpuszczenia, więcej uśmiechu. I chociaż nieraz jest trudno i leją się łzy, to mimo wszystko jest więcej radości. Naprawdę. I takiego pogodzenia się z tym życiem. Zaczynasz rozumieć głębię tego istnienia, głębię tego, dlaczego tu jesteśmy, dlaczego ty tu jesteś. Po prostu bierzesz życie w swoje ręce, takim jakim jesteś. Niesamowite jest, jak, jak system mocno napiera, im bliżej siebie jesteśmy. Właśnie tego doświadczam. Za każdym razem, gdy jest jakiś tam przeskok, czy jakiś tam etap już za mną, to naprawdę jest tak, że system mocno napiera. Napierają stare przekonania, myśli, wychodzi wszystkie, wszystkie nasze blokady. Świat jakby nam pod górkę przeszkadza i takie mamy poczucie takiej właśnie, jakby wszystko było przeciwko nam. Zastanawiamy się, czy to na pewno była dobra droga. To na pewno jest dobra droga, jak podążasz w zgodzie ze sobą. Przeczekaj ten czas po prostu. Odpocznij. Jesień jest takim czasem, kiedy dni są krótsze i jest taki czas na odpoczynek, na zatrzymanie się w sobie, zatrzymanie się w swoim sercu. I też takie jedno, takie coś, co do mnie przychodzi, jeśli chodzi o duszę, o nasze doświadczenie życia z duszą. Z duszą jest tak, bo ja kiedyś miałam tak, bardzo negocjowałam i droczyłam się jak z życiem i jak to moja mama mówiła, handrycys się z Bogiem. <laughs> Czyli coś takiego, że negocjowałam z życiem, żeby było po mojej myśli, że ja bym chciała, żeby było po mojej myśli, że ja bym chciała po prostu tutaj um, robić to, co kocham i płynąć z tym życiem i tak dalej, i tak dalej, ale, ale wiecie, nie, bo jeszcze droga przed tobą, jeszcze droga przed tobą i, i musisz być cierpliwa i nie wiadomo, kiedy ta droga się skończy, jakby ten taki trudny etap. Też mam wrażenie, że najtrudniejszy za mną, ale za każdym razem się zaskakuję, bo <laughs> tak, tak jednak nie jest. I mm, właśnie, no, co chciałam powiedzieć. Usłyszałam raz od swojej duszy, że ona nie chce, żeby się z tym, z nią negocjować. I zapytała się, a czy jak nie będzie było coś takiego, a co jakbyś w ogóle nie zarabiała na mnie pieniędzy? Co jakbyś w ogóle nic nie dostała? Jakby z tego świata materialnego. Czy nadal będziesz za mną podążać? No i ja ze łzami w oczach powiedziałam, że tak. No i to właśnie robię. To właśnie robię. Dlatego, że oczywiście chciałabym mieć tutaj wspaniały biznes, pomagać ludziom i mieć na to po prostu pieniądze, żeby organizować te wszystkie rzeczy. Ale jednak życie jeszcze tutaj mnie prowadzi troszkę tą cięższą drogą, bo ja uwierzyłam, że muszę ciężko pracować. Całe moje życie wierzyłam, że muszę ciężko pracować, więc ten mindset mi się powoli przestawia i rzeczywiście zauważam, że doświadczałam już tej lekkości życia i bycia. I naprawdę można robić te rzeczy, które się robiło wcześniej, które były trudne, w zupełnie innym nastawieniu, w tej lekkości, więc mimo że jest ciężko, to, to nie jest taka ciężkość jak zawsze. Mimo że robi się to samo, to życie już przestaje mieć, mieć takie... To już naprawdę nie napiera tak mocno to wszystko. Chociaż są dni, kiedy powala na kolana. Więc pytanie do ciebie, czy jakbyś nic nie zarobił na tym, masz jakąś pasję, którą chcesz realizować, coś chcesz robić, coś w tobie woła, krzyczy, żeby, żeby sięgnąć po to. Czy jak nie będziesz nic na tym zarabiać, to pójdziesz za tym? Rób to sobie na boku codziennie, te małe rzeczy, tak jak ja pisałam bloga, nagrywałam i dalej to robię. I mówię, opowiadam o mojej drodze. A ponieważ jestem z biednej rodziny, to miałam takie, mm, takie głębokie pragnienie, żeby, żeby nie być całe życie biedną, żeby jednak cieszyć się tym życiem, bogactwem i obfitością. I ja wiem, że to przyjdzie. Ja jestem tego pewna, że, że to jest dla mnie, dlatego, że to też jest dla ciebie i, i, i wiem, że tak będzie. Jednak no, na wszystko trzeba być gotowym, prawda? To nie jest tak, że, że nie dostaję czegoś, bo Bogu się tak umyślało i ja się mam jeszcze tutaj pomęczyć. Patrząc teraz na siebie, na swoje życie, tak jak ja pamiętam, jak zaczynałam kręcić filmiki na YouTubie, jak ja bardzo chciałam być popularna, wiecie? Bardzo. Ja chciałam po prostu właśnie płynąć życiem, być sławna i w ogóle robiłam to z miłości, bo, bo to wszystko robię z takiego poczucia, że, że chcę to robić. Ale chciałam bardzo, żeby, żeby właśnie mój kanał ruszył, a on nie ruszał, jak nie wiem, czy widzicie. No nie ruszał tak, jakbym chciała, żeby ruszał i sobie tak myślałam, o co chodzi, to coś jest ze mną nie tak, ale mimo wszystko uparcie wymyślałam różne projekty, kombinowałam, starałam się jakoś, bo, no bo chciałam wyjść do ludzi, się pokazać już. I, Mm. Zaczęłam rozumieć po kilku latach tego nagrywania, chyba po trzech latach, kiedy ta cała wiedza, którą przekazałam na YouTubach, zaczęła się we mnie pracować tak jakby i zaczęłam wchodzić w swój własny proces uzdrawiania moich, yy, moich historii i tak dalej, i tak dalej. I zobaczyłam te wszystkie, w ogóle cała moja emocjonalność, to wszystko, co we mnie krzyczało z bólu. Zaczęłam wtedy rozumieć, że ja nie byłam gotowa na to, żeby, żeby ludzi prowadzić w tam, na tamten moment. Wtedy, to, to było ze trzy lata temu. No nie wiem, no nie pamiętam, nie wiem, kiedy zaczęłam ten kanał, nawet muszę sobie spojrzeć. Śmieszne. Kiedy otworzyłam kanał. W każdym razie to zrozumienie przyszło do mnie jakoś dwa, trzy lata temu. Czyli po jakimś czasie już nagrywania zaczęłam rozumieć, że, że wszystko jest absolutnie we właściwym momencie. Ja nie byłam wtedy gotowa na to, żeby ludzi prowadzić, bo ja sama była jed- byłam jedną wielką emocją. Tutaj zdejmuję teraz dużo masek przed wami, bo ja przed sobą już zdejmuję maski. Jestem już zmęczona noszeniem tych masek, naprawdę. Ja już po prostu chcę być sobą. To już mówi moja dusza, serio. No po prostu już chcę być mną. No już chcę być, żyć na maksa, cieszyć się tym, co jest. I przekazywać to dalej, żeby ludzie z tego korzystali. Tak, i rozkręcać się, i robić wielkie rzeczy. Tak, właśnie to jest to. Wielkie rzeczy, które dla mnie są wielkie, bo to nie muszą być wielkie rzeczy jak zbawianie świata, tu nie o to chodzi. Wiecie, o co chodzi wielkie rzeczy? Wielkie rzeczy, które są dla ciebie wielkie. Mm, a jeśli przysłużą się, się komuś, to super. Jeśli jeszcze na tym będziesz zarabiać, to jeszcze super. Tak, żebyś mógł robić to, co kochasz i zarabiać na tym pieniądze. Tak, żebyś jeszcze bardziej mógł robić to, co kochasz i jeszcze bardziej dzielić się z innymi. No więc, no więc tak właśnie było. Ja nie byłam gotowa wtedy na tą popularność. I teraz ona jakby powoli zaczęło, kiedy ja się robię gotowa, bo teraz rzeczywiście jest taki etap u mnie jakiegoś przeskoku od, od jakiegoś czasu. Intensywnie bardzo było. Dużo pracy wykonałam, dużo mam za sobą i dużo już wiem, dużo rozumiem i dużo jest we mnie takiego odpuszczenia. Tak najkrócej ujmując to, co, to, co się we mnie dzieje. Um, no i rzeczywiście to się teraz zmienia. Rzeczywiście um, jest wielu ludzi, którzy potrzebują mojej pomocy, jest wielu ludzi, którzy um, mnie słuchają, którzy potrafią czerpać z wiedzy, którą ja zdobyłam i um, dzielę się tym po prostu. Dzielę się tym, bo dlaczego mam to zachowywać dla siebie?
Oczywiście ja wiem, że na to trzeba być gotowym, żeby wyjść do świata. Żeby, zwłaszcza jak jest się wrażliwym, a moja wrażliwość tak naprawdę, bo ja na początku byłam taka, na początku nagrywa, taka byłam tutaj zmotywowana, taka hop do przodu. Jednak właśnie kiedy wyszły te wszystkie trudne tematy, wyszła też moja wrażliwość i, te, i, i, i zobaczyłam siebie zupełnie, nie znałam siebie takiej, do, tak, do, tak głęboko do końca siebie nie znałam, więc, więc bałam się też wychodzić do świata ze sobą, z tą wrażliwością. Mm, a jednak, a jednak coś już chcę. Jednak już, już wiem, że już jest ten czas i robię to w-, tak, jak czuję po prostu i wrzucam to, co czuję i kiedy czuję. Bo nie ma już dla mnie innej drogi. Jak już jesteś na tej swojej własnej drodze, nadchodzi pewien etap w twoim życiu, że już się poddajesz, odpuszczasz. Ja przede wszystkim wiem i może dla ciebie też, może to się tobie też przyda, że w tej drodze, jeśli podążasz w zgodzie ze sobą, pielęgnuj miłość do siebie zawsze i kochaj siebie zawsze. Absolutnie. Bo to jest to, co... To jest twoja tarcza, to jest twoja obrona i tak naprawdę nie musisz się przed niczym bronić. Bo jeśli pozwolisz sobie na to, żeby miłość w tobie pracowała, to nic ci nie grozi. Naprawdę tak jest. Jednak te lęki, które są w nas, one są bardzo jakby realne i rzeczywiste, więc potrzeba pracy, potrzeba je zobaczyć i ukochać, żeby się z nimi spotkać i żeby móc w pełni później działać i robić to, co przyszliśmy tu robić. I zaczniesz siebie doświadczać na innym poziomie, jak będziesz, jak wykonasz tą pracę. Zaczniesz mieć coraz więcej momentów, kiedy będziesz czuł, że jesteś w ciele człowieka, a, ale tym człowiekiem nie jesteś. A jednak tak bardzo jesteś. Bo kiedy dusza wraca do człowieka, doświadczasz innego życia po prostu. Doświadczasz życia magicznego.
Po prostu jesteś w tym życiu i wszystko jest takie proste. I tych momentów będzie coraz więcej. Obserwujesz rzeczywistość taką, jaka jest. Kiedy widzisz, że świat cię mm, denerwuje, złości, wkurza, coś cię, no to wiesz, że to, to wszystko jest w tobie. Nikt na ciebie nic tutaj nie projektuje. To są wszystko nasze pomysły, ale, ale jeśli tak masz, to ukochaj te lęki po prostu. Więc życzę Tobie na koniec tego filmiku, może będzie takich więcej, będę więcej masek ściągać. Każdy z nas nosi te maski i naprawdę dużo wygodniej jest bez nich, wiecie? Dużo wygodniej. Można wreszcie jakby oddychać, można wreszcie być sobą, można wreszcie się zobaczyć w lustrze, uśmiechnąć, zobaczyć tą swoją całą drogę życia, jaką przebyliśmy, każdy z nas ją przebył. Bo tak naprawdę w życiu chodzi o ciebie, wiesz, bo jak ty zrobisz porządek ze sobą, to, to zrobi się porządek wokół ciebie i wokół ludzi, z którymi przebywasz na co dzień. I zaczną się dziać dobre rzeczy w twoim otoczeniu. Będziesz dla drugiego człowieka pięknym lustrem. Więc życzę Tobie wytrwania, jeśli masz jakiś trudny okres, jeśli robisz coś w życiu, co nie do końca Ci pasuje, to życzę Ci, abyś znalazł czas w ciągu dnia codziennie na to, żeby robić kilka małych rzeczy, które Cię podniosą. I wiesz co, no nie poddawaj się, bo Twoja dusza Cię kocha bardzo, bardzo Cię kocha. I ona chce być przy Tobie, ona chce, żebyś wrócił. Jeśli chcesz, to może reklamą zarzucę, co? Tak mi przyszło teraz. Jeśli chcesz i czujesz potrzebę, możemy się spotkać na sesji online. Ja pracuję z ludźmi bardzo intuicyjnie. Prowadzimy medytację, rozmawiamy, badam tematy, które są jakby na bieżąco u człowieka i, i pracuję w taki sposób, żeby dusza właśnie wróciła. <clears throat> Jednak dla mnie zawsze to jest to, co zrobisz po sesji, ma duże też znaczenie, bo ja mogę wskazać kierunek, jakby zapoczątkuję pewien proces, a to, co się dalej zadzieje, to już jest poza moim zasięgiem. Więc jeśli czujesz chęć, pragnienie, napisz, spotkamy się, porozmawiamy, zobaczymy, co tam się dzieje u ciebie.
Nieważne, co w życiu robisz. Jeśli robisz to z miłością, to jesteś na właściwej drodze, bo to cię zaprowadzi do tego miejsca, gdzie masz być. Ale tak się łatwo mówi, nie? Wiem o tym, bo tak się łatwo mówi. Rób coś z miłością i tak dalej. Ja wiem, ja dobrze wiem, ja naprawdę od samego początku dobrze wiem, co to znaczy. Tak te farmazony mnie czasami wkurzały. Rób coś z miłością, a będzie dobrze. No i próbujesz robić z miłością. Mopujesz z miłością, ścierasz kurze z miłością. No nie, no nie daje się tak zawsze, no gdzie? Nie da się tak zawsze przecież. Mm, ale to, co teraz, przynajmniej w taki sposób, jaki ja pracuję teraz w mojej pracy, wykonuję ją dobrze, najlepiej jak potrafię, ale nie angażuję się emocjonalnie, to jest taka różnica. Czuję zmęczenie, ale to jest dla mnie okazja, żeby jeszcze, jeszcze bardziej siebie w tym ukochać, żeby dać sobie jeszcze więcej wsparcia, bo, no bo jak jest ciężko, to kto potrzebuje tutaj wsparcia? Kto potrzebuje miłości, jak nie ja? I kto mi to da, jak nie ja? No, oczekiwanie od ludzi wokół, od świata, że, że dadzą ci miłość, raczej nie jest, um, nie zawsze się spotyka z taką odpowiedzią. Nie zawsze dostajemy to, czego chcemy, ale dostajemy to, co potrzebujemy. Więc jeśli też przeżywasz jakąś samotność, jeszcze się rozgadałam znowu, jeśli przeżywasz jakąś samotność w swoim życiu, jeśli jest ci trudno, ciężko i czujesz samotność, która w jesieni też może być czasem taka trudna do przeżycia, to potraktuj to jako okazję, żeby siebie poznać. Nie izoluj się od ludzi, ale jeśli czujesz, ale też nie napieraj na siebie. Jeśli czujesz gotowość, wyjdź. Ja miałam dużo momentów izolacji w swoim życiu, kiedy zamykałam się w swoim świecie i to było mi potrzebne. Więc wszystko musi być w równowadze. Jest czas na to, żeby wyjść do świata i do ludzi, jest czas na to, żeby się izolować i pobyć tylko w swoim świecie i odkryć to, co w tobie tak naprawdę gra. Tak naprawdę nigdy nie jesteś sam. Ale ty sam możesz tego doświadczyć, ja mogę ci tylko powiedzieć. Praktycznie całe moje życie odczuwałam samotność. Na początku odrzucona przez rodzinę, w kątach siedziałam, czytałam książki. Później odrzucona przez partnera, też samotna. Więc życie pokazało mi, że nie znajdę miłości w świecie. Życie mnie tak prowadziło przez te trudne doświadczenia, żebym tą miłość odnalazła w sobie.
Nie powiem, że to była łatwa droga, bo nie była i nadal nie jest. Ale za nic w świecie już siebie nikomu nie oddam, jakby nie zatracę się, bo, bo nie mam się w czym zatracić. Bo w miłości nie można się zatracić, w prawdziwej miłości nie. Jeśli, jeśli jest miłość, to już jest taki temat na relację, bo zaczęłam jakąś tam serię o świadomych związkach. Może coś nagram o tych związkach. Coś ten temat ostatnio jest u mnie też aktywny. Więc mm, no, jeśli masz taki okres samotności, odrzucenia, wiem, że to bardzo boli być odrzuconym i ukochanie tego bólu jest konieczne. Konieczne, tak jakbym była nauczycielką. Mówię to z własnego doświadczenia. Zaufaj mi. Zaufaj mi, bo, bo to nie jest przeczytane w książce. Wiele lat mi zajęło do, dotarcie do tego miejsca, kiedy ja mogę o tym otwarcie mówić. Więc skorzystaj z tego, co ktoś przeżył i, i idź po swoje szczęście. Idź po swoją wolność. Dla mnie niesamowitym szczęściem jest, kiedy, kiedy widzę, jak ludzie rosną wokół mnie. Dla mnie jest to piękna radość, wtedy ja rosnę i wtedy ja się cieszę. Jednak zawsze dbam o tą swoją przestrzeń. Dla mnie to jest święta przestrzeń. Bo kto jak nie ty siebie zna najlepiej? Kto jak nie ty? Dobrze, kończę już, bo to troszkę przydługawe będzie. Trzymaj się cieplutko. Pa, pa.